Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie.
Patryk Białas, dzień dobry, witamy w podcaście Śląska Opinia. Polska zrobiła w ostatnich latach kilka wyraźnych kroków naprzód. Udział węgla w produkcji energii spadł do historycznego minimum, rośnie znaczenie OZE, a całkowicie uniezależniliśmy się od rosyjskich surowców. Ale to tylko część obrazu. Nadal 85% naszej energii pochodzi z paliw kopalnych, import energetyczny rośnie, a emisje wciąż należą do najwyższych na świecie. O tym, gdzie jesteśmy, gdzie chcemy dojść i czy wiemy, jak tam dotrzeć, rozmawiam dziś z Marcinem Dusiło z Forum Energii, który od lat obserwuje i analizuje tempo oraz kierunek polskiej transformacji energetycznej. Zapraszam do słuchania. Marcinie, na początek chciałem zapytać, jak oceniasz ogólny kierunek, w jakim zmierza transformacja energetyczna w Polsce i czy możemy mówić o realnym przełomie, czy raczej o pozornym postępie, bo wasz raport podkreśla brak spójnej strategicznej wizji. W ogóle da się prowadzić skuteczną transformację w takich okolicznościach?
Cześć, dziękuję bardzo za pytanie, dziękuję za zaproszenie i dzień dobry Państwu. Jeżeli chodzi o kierunek transformacji, to tak, widać, że jeżeli byśmy się skupili na transformacji w rozumieniu elektroenergetyki, to ona tam postępuje, czyli widać odejście od węgla, widać przyrost źródeł odnawialnych. Natomiast jeżeli spojrzymy na transformację energetyczną jako faktycznie każdą energię, która jest zużywana pod różnymi postaciami w różnych sektorach, a nie tylko energię, która jest zużywana na produkcję energii elektrycznej, no to tutaj jest zdecydowanie gorzej. Widoczny jest i przyrost zużycia gazu ziemnego, i przyrost zużycia ropy dynamiczny. Emisje zasadniczo spadają, natomiast zdecydowanie mniej niż wynikałoby to ze spadku udziału węgla w produkcji energii elektrycznej. I myślę, że można podsumować, że dotychczasowa transformacja polega na faktycznie dekarbonizacji energetyki, a w innych sektorach zamianie jednych paliw na drugie. To znaczy widać w energetyce, że przyrastają źródła odnawialne, spada udział węgla, Przyrastają jednocześnie źródła gazowe i zużycie gazu wzrasta. Natomiast jeżeli spojrzymy na sektor transportu, to w sektorze transportu, który jest praktycznie w 100% uzależniony od ropy i produktów ropopochodnych, to tam na przestrzeni 20 z hakiem lat, które jesteśmy w Unii Europejskiej, tam przyrost jest prawie o połowę. Jeżeli spojrzymy na sektor ciepłowniczy, to w sektorze ciepłowniczym tak naprawdę ciężko jest powiedzieć o jakiejś większej dekarbonizacji. Tam mamy zamianę jednego paliwa węglowego na inne paliwo gazowe. Nawet ostatnio przechodząc pomiędzy, gdzieś idąc po mieście, można było znaleźć billboard mówiący o tym, że gaz ziemny zwiększa bezpieczeństwo energetyczne i ogrzewa nasze domy. No i gdybyśmy mówili faktycznie o dekarbonizacji, to posiadając technologie, które potrafią faktycznie nie korzystać ze źródeł kopalnych, tylko przejść bezpośrednio do źródeł odnawialnych czy po prostu bezemisyjnych, to tak właśnie byśmy zrobili. Natomiast widać ewidentnie, że nie jest to jeszcze ten stan. I nie wiem, czy wrócimy do tego później, natomiast za ten stan rzeczy odpowiedzialny jest taki ogólny brak przywództwa, jeżeli chodzi o całe sterowanie transformacją energetyczną. To znaczy kwestie dotyczące samej energetyki są porozrzucane po kilku ministerstwach. Jeżeli byśmy się chcieli zapytać na przykład, gdzie są kwestie dotyczące zielonego wodoru, to one są w innym ministerstwie niż kwestie dotyczące szarego wodoru. I przy tego typu rozproszeniu kompetencji i tego, że nie ma jednego takiego spójnego ośrodka, który by to wszystko pchał regulacyjnie do przodu, no to widzimy to, co widzimy, czyli ta transformacja postępuje, natomiast w sposób dosyć chaotyczny, dosyć miejscami wolnorynkowy i przede wszystkim w sposób na pewno droższy niż mogłoby to się dziać, gdyby był jakiś zaplanowany i dobrze sterowany ten proces.
Wspominałeś o tak zwanej dekarbonizacji. Ja tylko przywołam kilka liczb z waszego raportu. W 2024 roku udział węgla w produkcji energii spadł poniżej 57%, to historyczne minimum. Z drugiej strony aż 85% energii pierwotnej nadal pochodzi z paliw kopalnych, a koszt uzależnienia od importu to 112 miliardów złotych w 2024 roku. No to jak to jest z tą dekarbonizacją polskiej energetyki?
Wydaje mi się, że dotknąłeś najważniejszego aspektu całej dekarbonizacji, pokazującego chyba najbardziej padającego na srebrnej tacy, dlaczego ciężko jest mówić o zaplanowanym procesie, czy jakoś tak ogólnie nadzorowanym i doglądanym. Zużycie gazu ziemnego wzrosło tutaj, żeby łatwiej się mówiło, będę przytaczał liczby od czasu przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Zużycie ropy naftowej wzrosło mniej więcej o 40%, gazu ziemnego prawie 43%, zużycie węgla spadło o około 38%. I teraz z tej perspektywy zamieniamy paliwo najbardziej emisyjne, czyli węgiel, na paliwa mniej emisyjne, czyli gaz ziemny. No, ropa naftowa to jest w sektorze transportu, więc tutaj nie ma za bardzo mowy o zamianie, tylko po prostu przez między innymi upadek transportu publicznego w mniejszych miejscowościach. Każdy, żeby się poruszać w miejscach, które są wykluczone ekonomicznie, ludzie muszą mieć swoje własne samochody. Jeżeli jest kilka osób jeżdżących do pracy, no to często kilka tych samochodów, a jednocześnie moda, ale to już światowa, więc tutaj polskiego ministerstwa nie będę wywoływał. Na SUV-y też nie przysparza się, jeżeli chodzi o temat dekarbonizacji i nie pomaga w tej kwestii. Natomiast to, co najważniejsze jest moim zdaniem, to wynika z tych zmian struktury paliwowej, chyba tak to trzeba nazwać, zmian struktury paliwowej dla tak ogólnie rozumianego bezpieczeństwa państwa, to jest właśnie to, ile tej energii musimy importować. Wielką zaletą źródeł odnawialnych jest to, że one w momencie, kiedy są pozyskiwane, to one nie ma przypiętego do nich dyktatora żadnego. Czyli jeżeli ropa przypływa, jeżeli przypływa gaz, to często to jest z miejsc, które można by powiedzieć politycznie niekoniecznie są najbardziej przyjazne i często, nawet tak czysto moralnie, przelewanie pieniędzy do tych niektórych państw jest niekorzystne, tak to nazwijmy. Źródła odnawialne mają tę zaletę, że one nie są uzależniony od jakiegoś konkretnego państwa z zewnątrz. To znaczy, jeżeli my jako Polska nie mamy wystarczających złóż gazu ziemnego, nie mamy kompletnie złóż ropy naftowej, no może nie kompletnie, bo mniej więcej 2% tego, co potrzebujemy, sami pozyskujemy, natomiast widać, że są to jakieś naprawdę szczątkowe ilości, to przejście z źródeł i surowców, których fizycznie nie mamy, na te, które są i one są dostępne u nas bezpośrednio, czyli słońce jest bezpośrednio u nas dostępne, wiatr bezpośrednio wieje, no takie przejście powodowałoby zmniejszenie uzależnienia gospodarki od importu paliw czy od importu energii. Natomiast to, co my widzimy, to jest wzrost tego uzależnienia. W roku 2023 to uzależnienie wynosiło 45%, a jeszcze 10 lat wcześniej, czyli w roku 2014, wynosiło 29%. To jest oczywiście głównie spowodowane wzrostem uzależnienia od generalnie gospodarki od gazu ziemnego i rosnącym uzależnieniem od zużycia ropy naftowej, o czym już mówiliśmy. Natomiast no, to jest jedna, moim zdaniem, to jest moim zdaniem jeden z głównych takich powinien być motorów napędowych transformacji. To znaczy kwestie klimatyczne oczywiście są istotne, kwestie klimatyczne oczywiście są tym, co powinno nas motywować, natomiast poza motywacją jest jeszcze takie zwykłe bezpieczeństwo, którego niemalże możemy dotknąć i są to ryzyka, które faktycznie są widoczne nie na co dzień, ale mogą być widoczne na co dzień. To znaczy, jeżeli my używamy coraz więcej gazu ziemnego i gospodarka jest w coraz większym stopniu przesuwana na gaz ziemny, to znaczy, że coraz bardziej jesteśmy uzależnieni od importu z zewnątrz. My w naszej produkcji mamy, w zależności od roku, ona spada, ale to jest powiedzmy dla równej liczby około 4 miliardy metrów sześciennych rocznie jest wody wydobywane, podczas gdy zużycie waha się pomiędzy latami, ale powiedzmy, że jest to tam 17 do 20 miliardów metrów sześciennych, to jeżeli zwiększamy zużycie gazu ziemnego, to znaczy, że w coraz większym stopniu jesteśmy wystawieni na import. I teraz wystawienie się na import ma dwie główne wady. Jedna to jest to, że jesteśmy coraz większym cenobiorcą, bo jesteśmy całkowicie uzależnieni od tego, co się dzieje na rynkach globalnych, a widać to po roku 2022, że to potrafi być sytuacja opłakana w momencie, kiedy nastaje kryzys energetyczny i wówczas ceny gazu potrafiły podskoczyć dziesięciokrotnie, co bezpośrednio wywołało między innymi zamknięcie niektórych zakładów przemysłowych w Polsce, bo po prostu cena energii była dla nich zbyt wysoka. Natomiast drugim ryzykiem, takim naprawdę, które niemalże można dotknąć, to jest to, że my 80% prawie tego, co importujemy, importujemy z dwóch źródeł, z dwóch punktów. Jeden to jest terminal LNG, drugi to jest Baltic Pipe. Oba te punkty, no, w świecie coraz większych napięć geopolitycznych są do unieruchomienia w przeciągu jednego dnia. I w momencie, gdy gospodarkę przestawimy na zużycie gazu ziemnego, no to wówczas w przypadku naprawdę jakiejś większej eskalacji w przeciągu jednego dnia może się okazać, że nie ma gazu ziemnego dla polskiej gospodarki, która wówczas już będzie przestawiona w dużo większym stopniu niż dzisiaj na gaz ziemny. No to oznacza stanięcie państwa, upadek gospodarki na co najmniej kilka miesięcy. I moim zdaniem prywatnie, jeżeli mówimy, gdybyśmy mówili o zaplanowanej dekarbonizacji czy o zaplanowanej transformacji, no to nie powinniśmy wybierać takich źródeł, które wiążą nam się z pogłębiającym się ryzykiem dla bezpieczeństwa energetycznego, a obecnie trochę wydaje się, że tak się dzieje. To znaczy przesuwamy się coraz bardziej w stronę gazu, a gaz no, nie jest dla nas rozwiązaniem bezpiecznym.
W waszym raporcie znalazłem taką informację, że w 2024 roku OZE odpowiadały za blisko 30% produkcji energetycznej, energii elektrycznej. I choć ten udział OZE w polskim miksie elektroenergetycznym rośnie, ten przyrost jest chaotyczny i nierównomiernie rozłożony między technologiami. Czy nasz polski system elektroenergetyczny, czy infrastruktura elektroenergetyczna, którą mamy, jest przygotowana na przyrost OZE?
Na pewien przyrost tak. To znaczy w każdym systemie istnieją pewne zasoby elastyczności, powiedziałbym, które można wykorzystać, pewne bufory. I każdy system charakteryzuje się, każdy system w rozumieniu w każdym państwie, inaczej jest w Niemczech, inaczej jest w Wielkiej Brytanii, inaczej jest w Polsce. Natomiast każdy system ma pewną swoją chłonność, w takim stanie, w jakim jest, ma pewną swoją chłonność dla źródeł odnawialnych, które są zmienne ze swojej natury. To znaczy Ze względu na miks energetyczny różnych tych państw, różne ilości mocy jakby są dostępne do tego, żeby szybko zmniejszyły swoją produkcję albo szybko zwiększyły swoją produkcję. My pod tym względem jesteśmy w sytuacji niekorzystnej, ponieważ większość wciąż naszej generacji energii elektrycznej jest oparta o źródła węglowe i to w dodatku o źródła węglowe, które raczej mają bliżej lat 50 niż 20. To są źródła, które były budowane do pracy w podstawie, to znaczy raz włączone miały pracować prawie że bez zmian, aż do momentu, nie wiem, na przykład remontu albo usterki. Te źródła nie są przystosowane do tego, żeby zwiększać swoją moc dynamicznie i zmniejszać. To jest nietypowa sytuacja, bo taka ciężka do wyobrażenia sobie bez analogii, bo to jest trochę tak, jakbyśmy mieli samochód i ten samochód może, powiedzmy, on może jechać od 0 do 100 na godzinę i samochód faktycznie może jechać 0, może jechać 1, 2, 7, może jechać 100 na godzinę. Natomiast elektrownia węglowa, ona może jechać, powiedzmy, taka bardzo elastyczna, 0, a następna ilość kilometrów na godzinę, czy tam dla elektrowni to jest procent mocy, która aktualnie jest produkowana, to jest 40 albo 50. Czyli mamy ten przeskok i potem faktycznie on może jechać 50, 55, 70, natomiast ten samochód, który byłby elektrownią, nie może jechać na przykład 20. To znaczy, że jeżeli mamy dzień słoneczny, w którym wiemy, że w ciągu dnia będą świeciły, będzie duże nasłonecznienie, fotowoltaika, która ma już, przepraszam, to wytnijmy. W słoneczny dzień fotowoltaika, która będzie wiadomo, że będzie dobrze pracowała i na przykład będzie pracowała z większością swojej mocy, a ta moc jest znaczna, to jest 21 gigawatów, które są już zainstalowane w systemie, no to oznacza, że jeżeli, załóżmy, że fotowoltaika będzie produkowała 15 gigawatów, jeżeli zużycie będzie wynosiło w tym dniu, w ciągu dnia 15 gigawatów, To znaczy, że całe to zużycie w ciągu dnia mogłaby pokrywać fotowoltaika. Natomiast wiadomo, że słońce w pewnym momencie zachodzi i potem jest okres, który jest nazywany szczytem wieczornym. Ten szczyt wieczorny to jest moment, kiedy ludzie wracają do domu z pracy, włączają czajniki, włączają telewizory i tak dalej. I wtedy zużycie wzrasta. Natomiast szczyt wieczorny, jak to z wieczorem bywa, nie jest bogaty w słońce. To znaczy wiadomo, że zużycie będzie wynosiło na przykład wtedy 25 megawatów, ale gigawatów będzie zapotrzebowanie, natomiast nie będzie mogła dać tej mocy już fotowoltaika. To znaczy będą musiały to zapotrzebowanie pokryć jednostki, które są sterowalne. W naszym miksie to jest głównie węgiel kamienny i w coraz większym stopniu gaz, ale wciąż w dominującym zakresie węgiel kamienny. I teraz przez to, że te źródła węglowe, one się bardzo długo odpalają, długo się włączają, to znaczy, że one nie mogą się zacząć włączać na przykład o godzinie 19:30, żeby być gotowe na 20. One muszą się zacząć włączać na przykład o godzinie 14. Ale o godzinie 14 one nie mogą pracować, ponieważ wtedy pracowałaby fotowoltaika i nie ma dla nich miejsca. Więc to, co musi robić operator, to musi, wiedząc, że wieczorem te źródła węglowe będą potrzebne, to on musi sztucznie zaniżyć, nie przyjąć po prostu części energii z fotowoltaiki, która byłaby praktycznie darmowa w tych godzinach. To znaczy te panele i tak tam stoją, one i tak by produkowały, natomiast operator nie może tej energii przyjąć i to się nazywa, to różnie może być, natomiast czasami zdarza się, że te ilości energii są po prostu fizycznie odcinane przez operatora i wtedy nazywamy to curtailmentem. To przez to, że mamy właśnie tego typu sytuację, w ciągu dnia musi pracować część bloków węglowych po to, żeby one zdążyły się zwiększyć swoją moc aż do samego wieczora. To znaczy, podsumowując, przy obecnym stanie naszej energetyki ta chłonność dla źródeł odnawialnych oczywiście istnieje, natomiast jeżeli nie zadbamy o elastyczność, jeżeli nie zadbamy o to, żeby nie pojawiły się nowe moce, które są elastyczne, nie pojawiają się magazyny energii, nie dojdzie do wystarczająco dużej rozbudowy sieci, tak żeby móc pomieścić więcej tych źródeł, no to w pewnym momencie zaczniemy się odbijać od ściany i chłonność tych źródeł już naprawdę będzie coraz mniejsza w przyszłych latach. Jeszcze nie jesteśmy na tym etapie, natomiast się do niego zbliżamy, więc no teraz po prostu muszą być uruchomione dynamicznie inwestycje, które tę elastyczność zwiększać, bo bez niej będziemy mieli problem z dalszym przyrostem źródeł odnawialnych, albo po prostu one będą nie tak efektywne, jakby mogły, co zresztą już zaczyna być widoczne.
I na zakończenie chciałem Cię zapytać, czego Twoim zdaniem najbardziej brakuje w debacie o transformacji energetycznej? Czego nie mówi się głośno, a powinno być w centrum uwagi?
Jedną z takich kwestii, która jest kompletnie nieporuszana, jest koszt alternatywny. To znaczy nawet ja przez dużą część tej rozmowy skupiłem się na mówieniu może nie skupiłem, ale słychać było trudności wynikające z coraz większej integracji OZE, problemy nieelastyczności obecnego systemu i tak dalej. Natomiast to, o czym się nie mówi, co jest kompletnie przemilczane, to jest koszt alternatywny. To znaczy teraz faktycznie mierzymy się z pewnymi trudnościami na tym etapie przejściowym, kiedy jednocześnie mamy ten stary system, który był zaprojektowany do pracy zupełnie nieelastycznej, bez źródeł odnawialnych, 50 lat temu elektrownia węglowa postawiona i tak dalej. W systemie w przyszłości tych starych jednostek już nie będzie, będziemy mieli dużo, dużo, dużo mocy elastycznych, magazynów energii, źródeł odnawialnych i tak dalej. Natomiast jest ten etap przejściowy, kiedy trzeba łączyć te dwa światy. I on jest trudny organizacyjnie, on jest jednocześnie kosztowny, ponieważ trzeba budować te nowe moce przyszłości, trzeba budować te moce elastyczne, trzeba rozbudowywać sieć i tak dalej. Natomiast nie mówimy o tym, ok, to w takim razie co by trzeba było, załóżmy, że nie ma źródeł odnawialnych, nie idziemy w to kompletnie. To ile wtedy by to kosztowało? Nie mówimy o koszcie alternatywnym. Skupiamy się na kosztach transformacji, nie skupiamy się na kosztach tych, które by wynikały i tak z tego, że te nasze aktywa wytwórcze czy sieci się starzeją same z siebie. A jest to koszt olbrzymi, to znaczy teraz dochodzimy do momentu, kiedy, tak jak już pociągnę tę analogię z samochodem, no, samochód, jeżeli się dobrze serwisuje, dobrze się z niego korzysta, tam zaleca się z tego poprawnej eksploatacji, to on może przejechać 300 tysięcy, 500 tysięcy, milion kilometrów, ale żaden samochód nawet najlepiej utrzymany nie przejedzie 10 milionów kilometrów. To znaczy on ma swoją fizyczną granicę żywotności, powyżej której już po prostu się rozpadnie. I my dochodzimy do, każde urządzenie mechaniczne ma taką swoją granicę i my powoli się, a nawet nie powoli, w przypadku niektórych elektrowni węglowych już jesteśmy praktycznie w tym miejscu, kiedy został wyczerpany ten fizyczny limit czasu pracy elektrowni. I to znaczy, że one niezależnie od tego, czy byłaby transformacja energetyczna, czy by jej nie było, to one i tak musiałyby zostać pocięte na dodatki i coś postawione w miejsce tego tej elektrowni. I teraz, okej, no to zobaczmy w takim razie, ile kosztowałoby postawienie czegoś na miejsce takiej elektrowni. Jednym z możliwych podejść jest zainstalowanie nowej elektrowni węglowej. Tylko że nowa elektrownia węglowa, to dobrze widać, jak się porówna na przykład starą elektrownię jądrową z nową elektrownią jądrową. Stare elektrownie jądrowe to są jedne z najtańszych jednostek, które produkują energię elektryczną w sposób dyspozycyjny. Nowe elektrownie jądrowe, no już zupełnie tak nie jest, bo one jeszcze się nie zamortyzowały. Więc stare elektrownie węglowe, które teraz są jednostkami jednymi z najdroższych, no w momencie, gdyby były nowe i one jeszcze by się nie zamortyzowały, no to koszt produkcji energii elektrycznej z takiej jednostki byłby absolutnie kosmiczny. Ja już nawet pomijam koszty paliwa, tego, że u nas węgiel tani praktycznie się skończył, zostało kilka być może kopalni, które, nie wiem, Bogdanka i być może jeszcze ze dwie, które produkują w dobrych cenach dobrej jakości węgiel. Pozostałe kopalnie sczerpały swoje pokłady, które są ekonomicznie wydobywalne i po prostu lecą dalej na dopłatach, produkując i tak jeden z najdroższych węgli na świecie. Natomiast kompletnie nawet to pomijając, nawet gdybyśmy mieli dosyć standardowej ceny takiej przeciętnej światowej węgiel, to i tak to byłyby źródła absolutnie kosmicznie jedne z najdroższych w Europie. I teraz jeżeli spojrzymy na to w ten sposób, że te elektrownie węglowe, które już teraz mamy, są zamortyzowane, one nie są wieczne, tylko trzeba na ich miejsce postawić coś, no to w takim razie całkowicie sensowne byłoby zapytanie, ok, to w takim razie co jest w stanie mi zapewnić produkcję energii elektrycznej, nie jako inwestorowi na przykład, produkcję energii elektrycznej, natomiast w sposób najtańszy. No i tutaj właśnie wchodzą źródła odnawialne. To znaczy one są już na tyle to jest rozwinięta technologia przez dekady, gdzie wcześniej faktycznie one wymagały dopłat, one były drogie i one były takie, nazwijmy to, dla chętnych. Natomiast teraz business case jest po stronie źródeł odnawialnych. Więc to jest też ta kwestia, która ciągnie transformację i tutaj wracamy taką klamrą do tego pytania na początku, czy to jest proces zaplanowany. No, jesteśmy na tym etapie rozwoju technologii, że ten proces już się toczy sam z siebie, natomiast on się teraz toczy trochę drożej niż by mógł, właśnie ze względu na to, że jest niezaplanowany. Natomiast w momencie, kiedy rozmawiamy tylko o kosztach transformacji, a zapominamy to, że istnieje jakiś koszt alternatywny, no to łatwo jest się skupić na tym, że to kosztuje tyle, tam 10 miliardów czy set. Natomiast tyle 10 czy set miliardów albo i więcej kosztowałoby niezrobienie niczego. No więc, a to tylko dalej pogłębiałoby naszą zależność od importu. Tak więc myślę, że to jest jedna z tych takich kwestii, które są przemilczane, a dla zrozumienia całego tego procesu są no, kompletnie fundamentalne.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moim Państwa gościem był Marcin Dusiło z Forum Energii. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, że byliście z nami. Z dzisiejszej rozmowy jasno wynika jedno. Transformacja energetyczna w Polsce trwa, ale nie ma jasnej mapy drogowej. Mamy postęp, ale i chaos. Inwestujemy, ale wciąż zbyt wolno i niespójnie. Zamiast traktować transformację jako zagrożenie, może pora zacząć mówić o niej jako o szansie na tańszą energię, czystsze powietrze i silniejszą, bardziej niezależną gospodarkę. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, udostępnijcie go dalej i śledźcie kolejne rozmowy w Śląskiej Opinii. Do usłyszenia wkrótce.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.